No hej, tu Kasia Zaremba. Mamy w tym tygodniu drugie wideo. A to wszystko dzięki temu, że mam jeszcze większą motywację, żeby znaleźć czas na nagrywanie. Przez to, że jest tutaj coraz więcej osób, jest coraz więcej subskrypcji, coraz więcej komentarzy się pojawia. Jeśli chcesz zadać mi jakieś pytanie, jeśli chcesz, żebym jak najszybciej Ci na to pytanie odpowiedziała, polecam Ci pisać komentarze. Komentarze przeglądam najczęściej, na komentarze odpowiadam też najczęściej. Dziewczyny, które zadawały mi pytania tutaj na YouTubie, zapewne mogą potwierdzić, że bardzo często odpowiadam w ciągu kilku minut. Dzisiaj będzie odpowiedź na jedno pytanie. Niektóre kobiety mają problem z łydkami. Albo są one za duże, albo są za małe, na przykład trenują nogi, ale jakoś te łydki nie wyglądają proporcjonalnie, a wielu kobietom się podoba, żeby ta noga miała taki kształt. Udko i łydka. Oczywiście nie takiej samej grubości, ale żeby jednak jakieś te fajne kształty były, żeby to nie było takie taka marchewa. Więc dla tych kobiet, które chcą potrenować łydki, pytają się mnie, proszą nawet niektóre dziewczyny, żebym zrobiła jakiś trening na łydki. Trening na łydki, szczerze mówiąc, wydaje mi się bez sensu. Jeśli nie masz problemu z łydkami, po prostu trenuj sobie nogi, nie skupiaj się szczególnie na tych łydkach, ale jeśli chcesz, żeby twoje łydki były większe albo mniejsze, tak jak to chyba częściej się spotyka, że kobiety mają te łydki za duże, no to oczywiście też zależy od diety, czy te łydki będą większe czy mniejsze, ale generalnie dzisiaj mogę Ci pokazać takie dwa ćwiczenia na łydki. Najlepsze i naprawdę tutaj nie ma co kombinować, nawet nie będę rozstawiała kamery, tylko pokażę Ci w lustrze, jak to wygląda. Uwaga, pierwsze super ćwiczenie na łydki. Zaczynamy. Stajemy na palcach i idziemy. <laughs> Po prostu, jak tylko masz okazję, chodź sobie na paluszkach. I drugie ćwiczenie. Możemy sobie stać na płaskiej powierzchni, tak jak ja tutaj teraz. I tyle. Robimy spięcia łydek. Możesz też stanąć sobie na jakimś progu, żebyś miała pięty w powietrzu i wtedy trochę one pójdą do dołu, a nawet tutaj Ci pokażę. Tutaj mamy takie fajne klocki. Nie robiłam tego jeszcze na tym, więc robię eksperyment. Mam nadzieję, że się nie wywalę. Proszę bardzo. Powiedzmy, że to jest próg. Stajemy sobie tak Tak. O, przybliżę Ci i zobacz. Pięty idą trochę niżej, no ja tutaj mam to niestabilne, ale ciutkę niżej i stajemy na palce. Ok? W tym ćwiczeniu, czyli we wspięciach na palce, czy na płasko, czy na jakimś progu, czy na jakimś stopniu, możesz sobie, tak będę mówić, możesz sobie wziąć jakieś obciążenie, butelki wody, zgrzewkę wody nawet możesz sobie chwycić w dłonie i trzymać to przed sobą. Tyle. Nie ma co kombinować, tak jak Ci mówię, jeśli nie masz potrzeby trenować łydek, czyli jeśli nie masz dysproporcji, jeśli nie są one ani za duże, ani za małe według Ciebie, to nie trenuj łydek. Według mnie szkoda czasu, ja nigdy łydek nie trenowałam specjalnie. Nie wiem, jakoś też się na nich nie skupiałam. Coś tam widać, że się napina. Wydaje mi się, że są proporcjonalne do nóg. Tak jak już tutaj Ci powiedziałam, że to, czy one będą większe, czy mniejsze, zależy też od diety. Często te łydki u kobiet puchną, ponieważ są problemy hormonalne, a problemy hormonalne, o tym jeszcze nigdy nie mówiłam, <laughs> ale często biorą się z tego, że kobietki po prostu na potęgę biorą antykoncepcję hormonalną, a to rozwala cały układ hormonalny. Robi po prostu coś niesamowitego, tego potem się nie da bardzo często naprawić. Tak jak zapewne większość osób wie, że sterydy anaboliczne, te, które przyjmują faceci zazwyczaj, jak chcą tak urosnąć, wszyscy wiedzą, że to jest mega szkodliwe, a antykoncepcja hormonalna jest szkodliwa jeszcze bardziej. Więc jeśli masz jakiekolwiek problemy zdrowotne, czy problemy z sylwetką, a zażywasz antykoncepcję hormonalną, czy używasz jakiejś innej, nie tylko do zażywania, antykoncepcji hormonalnej, to moje zdanie już poznałaś, a zrobisz jak zechcesz. No i oczywiście dietą da się te hormony nasze uspokoić, unormować, zrównoważyć, a od tego, czy dzięki ćwiczeniom na jakiekolwiek partie urosną, czy się zmniejszą, że tak powiem, to bardzo dużo zależy od tego, ile kalorii spożywasz. Ale jeśli będziesz trenować, no to wydaje mi się, że jeśli tam masz tłuszczyk, no to ćwiczeniami po prostu ten tłuszczyk zlikwidujesz. Jak już mówiłam nieraz, mięśnie najlepiej spalają tkankę tłuszczową. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Jeśli ten film się Tobie podobał, zostaw łapkę w górę. Jeśli chciałabyś, żebym częściej robiła takie krótkie filmy, Z jedną odpowiedzią na jedno konkretne pytanie, koniecznie daj mi znać w komentarzu i jeśli masz do mnie jakiekolwiek pytania, też dawaj znać w komentarzu. Na pewno Tobie na ten komentarz odpowiem, a poza tym być może jeszcze rozwinę taką odpowiedź w osobnym filmie przeznaczonym na tą jedną odpowiedź albo w Q&A. Jeśli nie możesz dojść do ładu ze swoimi dietami i treningami, przypominam, że możesz u mnie zamówić sobie taki indywidualny plan. I indywidualne plany, i te ciuchy, które dzisiaj widziałaś, i inne fajne rzeczy znajdziesz na stronie jestforma.pl, więc bardzo Cię tam zapraszam. Zobacz sobie, co tam jest fajnego. Zapraszam Cię też do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, do zostawienia łapki w górę, jeśli ten film się Tobie podobał, oraz do obserwowania mnie na Instagramie. Tam jest bardzo dużo filmów ostatnio. I na Facebooku. Wszystkie linki daję Ci w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że nie było za nudno. Widzimy się za niedługo. Pa, pa!